Cześć, ja jestem Aneta, a to jest kanał Prima Materia. Zazwyczaj mówię tu o magii i o alchemii, ale nie tym razem. Zbliżamy się do Halloween, Samhain, Zaduszek, co tam obchodzicie. W związku z tym postanowiłam zorganizować taką serię, nazywa się Nawiedzone i codziennie o godzinie 19 pojawiają się filmy o nawiedzonych miejscach, przeklętych przedmiotach i tym podobne. Dzisiejszy temat szczególnie mnie cieszy, ponieważ w końcu mogłam użyć polskich źródeł. Są podlinkowane w opisie, tak jak zwykle, ponieważ mówimy o polskich nawiedzonych miejscach. Gotowi czy nie? Zaczynamy! Pierwsza historia, o której Wam dziś opowiem, nazywana jest polskim Blair Witch Project. Niektórzy mówią, że jest ona zwykłą miejską legendą, wymyśloną przez studentów, którzy inspirowali się właśnie tym filmem z 1999 roku. Są jednak osoby, które mówią, że historia zaginięcia 9 studentów w lesie w Witkowicach pod Krakowem faktycznie mogła mieć miejsce. Zwłaszcza, że las emanuje dziwną energią. Jest to miejsce, gdzie wiele osób postanowiło zakończyć swoje życie. Chcę Wam powiedzieć tylko jedno, że ta historia faktycznie może być dobra, dlatego że coś nie chcę, żebym ją opowiedziała. Mimo że jest ciemno na dworze, moi sąsiedzi cały czas wiercą. Słyszycie to? I słyszę cały czas młotek. Mój telefon musiałam ustawić sobie w tym momencie samolocik, bo cały czas mi wydzwaniał. Zobaczymy, co to będzie dalej. A ta historia, legenda miejska, jak wolicie, brzmi tak. W 2001 roku 9 studentów postanowiło świętować rozpoczęcie nowego roku akademickiego właśnie w lesie w Witkowicach. Ostatni raz byli widziani o godzinie 8:30 wieczorem przez mężczyznę, który miał mieszkać na skraju lasu. Miał on ich ostrzec, że las jest złym miejscem, że powinni iść gdzie indziej świętować. Jednak go nie posłuchali. Nigdy więcej nie byli widziani ani żywi, ani martwi, ponieważ ciał nigdy nie znaleziono. Przyjaciele jednego z zaginionych studentów kilka tygodni później wybrali się do lasu, by go upamiętnić. Z zaskoczeniem zauważyli, że na ziemi leży aparat fotograficzny na kliszę. Postanowili ją wywołać. Myśleli, że może znajdą tam jakieś wskazówki, co przydarzyło się ich przyjacielowi. Faktycznie, na wywołanych zdjęciach zauważyli 9 osób. Tyle, że las wyglądał zupełnie inaczej niż ten w Witkowicach. Dodatkowo twarze osób obecnych na zdjęciach były dziwnie rozmazane. W tle widać było mgłę.
Kiedy patrzę na te zdjęcia, mi osobiście wydaje się, że jest to fake, ale nigdy nie wiadomo. Młodzi ludzie byli tym zaskoczeni i przerażeni. Postanowili więc sprawdzić, jaka historia wiąże się z tym lasem. Dowiedzieli się, że w miejscu, gdzie dziś są Witkowice, niegdyś miała miejsce osada innowierców Mirena. Innowiercy czcili mroczne bóstwa, robili rytuały. Postanowili również wybudować w lesie, w tym właśnie lesie, w którym zaginęli studenci, świątynię tym bóstwom. Okoliczni mieszkańcy zauważyli, że las się zmienia. Stał się mroczny, stał się niebezpieczny, ludzie bali się do niego chodzić nawet w ciągu dnia. Postanowili więc, że spalą zarówno osadę, jak i świątynię. Niewiele to jednak dało, dlatego że po dziś dzień las wydaje się być mroczny, wydaje się budzić grozę, wydaje się, że coś tam jest nie tak. Nigdy jednak nie udowodniono, że w tamtym miejscu była jakakolwiek osada bądź świątynia. Jednak nigdy również nie prowadzono tam żadnych wykopalisk. Co się okazuje, w 2001 roku żadna grupa studentów nie zaginęła. A jak wy myślicie, czy jest to tylko miejska legenda? A może jest coś na rzeczy? Może ktoś próbuje coś zatuszować? Paranormalne wydarzenia, które gdyby wyszły na jaw, zaszokowałyby świat. Decyzja należy do Was. Drugim miejscem, o którym pragnę Wam dziś opowiedzieć, jest miejsce tajemnicze, mówią również, że nawiedzone. Mówię tu o Babiej Górze w Beskidach. Nazywana jest również Diablakiem, Górą Diabła, tak jak pisano w niemieckich mapach, bądź Zamkiem Diabła. Nazywa się ją również Polskim Trójkątem Bermudzkim, dlatego że pogoda tam jest zmienna, jest szalona, nawet jak na góry. Zarówno wilgotność powietrza, jak i temperatura zmieniają się bardzo szybko. Jest to miejsce, w którym kompasy szaleją. To wszystko składa się na tajemniczą aurę góry. Legendy mówią, że góra powstała, kiedy olbrzymka wyrzuciła tam kupę kamieni. Stąd Babia Góra. Inne legendy mówią o tym, że sam diabeł postawił na szczycie góry zamek, postawił go zbójnikowi, zbójnik podpisał z nim pakt. No ale jeśli oglądacie tę serię, to wy już zauważyliście pewnie, że te pakty z diabłem, one się nigdy dobrze nie kończą dla tych podpisujących. No i tak też było tym razem. Zamek ledwo został zbudowany, a zaraz się załamał na tego zbójnika całego, który podpisał pakt i podobno po dziś dzień słychać tam ciupagę, jak uderza to ciupagą o skały. Ludzie mówią, że coś mieszka w tych lasach otaczających górę. Jedni mówią, że to jest jakaś tajemnicza mgła, inni, że czarny koń, jeszcze inni, że skrzaty.
Że mają one wpływać na umysły ludzi, przez co się oni gubią, mają różne dziwne wypadki. Oczywiście nie możemy zapomnieć o legendach, które mówią, że właśnie tam zlatywały się wszystkie słowiańskie czarownice, by odprawiać rytuały i spółkować z diabłem. To oczywiście legendy, które mogą być prawdą, ale nie muszą. Co jest jednak prawdą, w 1963 roku helikopter podczas idealnej pogody do latania rozbił się na Babiej Górze. Do tej pory nie wiadomo, co się wydarzyło. 2 kwietnia 1969 roku samolot pasażerski lecący z Warszawy do Krakowa, również podczas idealnej pogody, z jakiejś przyczyny zdecydował się skręcić na Diablak. Wleciał w gęstą mgłę i uderzył w skały. Do tej pory nie wiadomo, co się wydarzyło, a zapis z rozmów pilotów utajniono. W 2013 roku na Babiej Górze rozbiła się awionetka. A jak wy myślicie, jak jest z tą górą? Czy faktycznie jest tam jakaś energia, która mami zmysły ludzi, która prowadzi ich na manowce, a czasem odbiera im życie? To tyle na dziś. Dziękuję Wam za dzisiejszy czas i do usłyszenia jutro. Pa!